Hej, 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 witajcie, z tej strony Adam. Dzisiaj sobie jeździmy rowerem. Kasper też tam jeździ. Ty poczekaj, bo ja muszę na statyw. Coś tam przybiegło, jakieś ubrania tam leżały i uciekamy, nie? Jeździmy obok, w okolicach Brzezin, jak coś. Jutro mogą być, nie wiem. Wybierzcie miasto albo... Jak dzisiaj jeździmy po takich polach, nie? Ale co to było, bro? Jak ktoś tam chodził, nie? My się tak uci... No co? No jadę se 14 na godzinę, no i co? No jest git. No nie, dawaj prosto. A coś tutaj Kasperka rower. Tutaj ja, jak coś. Nikt nie ukradł kanału, jak coś, nie? Co to jest? Jakiś garnek. No, boli cię coś. Tutaj niedawno jakiś rower tędy, co teraz my jedziemy, przejechał i go... Ja przejadę tędy. Ale widzowie, sraka totalnie, nie? Co? <laughs> Wywali się chłop. To poczekaj, nagram. Dlaczego nagrywamy, że się chłop wywalił? Nie wiem. Dobra, widzowie, włożę wam... Albo trudno. Nie wkładam wam statyw. Nie będę wam tu wkładał, po prostu będziecie widzieć. Po prostu będę jedną ręką prowadził. Albo bez. Brawo! Brawo. Jak coś z kartę rowerową zdaliśmy. Kasper miał 21 punktów, ja też, nie? A więc zdam. O, czek! Tamten wychodzi dopiero. Jedziesz? Także no. Jedziemy w trasę! Tak jak piszcie, gdzie mamy jeździć, albo z kimś innym, oznaczajcie kogoś, albo nie wiem co. Oznaczajcie jakichś ludzi, obojętnie jakich, żeby po prostu, po prostu piszcie w komentarzach, gdzie mamy pojeździć następnym razem. Czy mamy zrobić jakiś zlot, nie? Bo nie wiemy. Jedziesz? Tamten chłop jedzie.
On jedzie czy nie jedzie, ją? Jedziesz? Co to jest? Coś tam robię. Coś tam się nie wiem, co dzieje.
Jadą, dawaj dwójka.
A, ktoś jedzie. Ty, kto tam? Kto tam przy polu jest? Dobra, tak będę trzymał już cały czas. Ale widzowie, jak chcecie no, jakieś inne odcinki, no. Jakieś inne odcinki z innej serii, to piszcie w komentarzach, nie? Co?
Ej!
Co?
Odpaliłem sobie
Co odpalił? No.
i idealnie jak oni jechali, to czułem się coś takiego. Okej?
<laughs> I co to za zlot?
Dosłownie.
Czekaj, robimy cięcie.
Nie wiem, ja złapałem. Ej, zobacz, zobacz.
Dziwne, dziwne ty pole, ale no co.
Ja to się mam.
Jedziemy dalej. Robią habosz babosz. Łopa! Mam jakaś szóstka osób, nie? Ej, bierzemy kogoś innego do kolejnego materiału? Nie wiem. Może Ksawerego. <laughs> Nie no, on to nie da rady.
Proszę, nie mogę jeździć. Julia.
Chyba cię coś.
Co?
Dziewczyny to...
Dawaj zróbmy jakiś skład, jak czajnik.
No możemy. Odsuń się.
Ej, zjeżdżamy tutaj? To jest fajne.
Dobra. To poczekaj,
Dawaj ty pierwszy.
co zjeżdża już, ja w statyw włożę. Kurde. Jak coś jeździmy obok Brzezin, nie?
Co tam się dzieje?
Nie wiem, jak szlifierką tak jakby.
Ej, dalej.
Zjeżdżasz?
Zjeżdżam. No dawaj.
No ty mi powiesz, że po... <laughs> Dobra, trudno.
Piłka w
No i co z tego?
Ja to.
Kurde.
Jak oceniasz się?
Nie wiem, normalnie.
Ej, mam pomysł.
Jakiego?
Adam.
Jakiego?
Tutaj trochę skosimy i będzie można lepiej się
Tak, przyjadę traktorkiem, kosiareczką.
Co mówisz?
Kosiareczką przyjadę.
Nie. Udeptamy po prostu.
Co ty? My to z Oskarem próbowaliśmy.
Co?
My to z Oskarem próbowaliśmy.
No dawaj.
O dobrze. O, a ty wprowadzaj ten rower. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będziemy już tam na górze, nie?
A najpierw udeptamy.
Dobra i widzę, ja tam tego roweru nie wprowadzę, ale no tutaj wiadę, nie? Tędy spróbuję. Kurde! Bra.
Czekaj. Ja bym to wydał.
No chyba cię.
O! To.
Hej, po co?
Co?
Po co?
Żeby było widać, gdzie jest. Dobrze to?
Co?
Dobra, tutaj jest widać. To robiamy.
Dobra, widzę, musiałem na chwilę iść podejść do roweru. Dobra, lecimy. A czekaj, ta guma się otworzy. No, sekunda, sekunda. Jezus. Muszę położyć. Nie da rady. Czekajcie sekundę, bo muszę gumę otworzyć. Sorry, sorry, już podnoszę. Nie śmiecimy środowiska. Co? Pola nie niszcz. Pola nie niszcz. Lecimy? Dawaj.
Czekaj, ja zrobię teraz rower. Jak ktoś na rower skacze tam.
Może jeszcze znak postawimy. O, czekaj, ja cię będę nagrywał. I bum, szoty, szoty. Dobra, chodź, ty nie nagrywaj. Dobra, czekamy na Kaspra.
Jaki specjal?
Dobra, masz. Teraz ja zjeżdżam. Pokaż mnie, no.
O jest.
Ja już nieraz byłem. Dobra. Zjeżdżam, tej górki ma jakoś 5 metrów, ale nie jest bardzo stroma. Tyle powiem. Jeszcze triczek mam. A, no ten poszedł.
No co, no zwykły wjazd, no co można powiedzieć?
Ty hamowałeś przez większość drogi.
No, żebym w pole nie wleciał.
A to bezzależnie.
Dobra, dawaj, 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 kurde. Dobra, dawaj kamerę. Lecimy dalej.
Mhm.
Chodź, lecimy, tam jest taka fajna góra w lesie. Zobaczysz potem.
A daleko?
No nie, to jest tutaj.
Czekaj. Oni jadą teraz.
Szymon jedzie. Ten siódmy. Ja lecę. Albo, dobra, widzę, czekamy. Dobra, czekaj, to podjedziemy do nich, wezmę was na statyw. Zapraszają nas. Kasti, o co chodzi? No to nie jedziemy. Chodź. Nie jedziemy, bo mi odcinek zepsuł. Chodź. Co? Co? Dobra. Jak coś, Kacper to nie jest Darwi. To jest Darwisek, nie? Albo Kasti, możecie pisać w komentarzach, jak co to. Czekaj, wezmę.
Jak macie TikToka, to wbijajcie Darwisek Podłoga.
No. Ma około tam, ile masz?
Dwie stówy? No to jest nowe konto.
O kur... A tamte Dobra, widzowie, dalej lecimy. <sighs> Która jest godzina? Weź pokaż telefon.
19:32.
No, to jakoś do 19:30. No, do 20:30 pojeździmy?
No można.
No dobra. A potem Fortnite. Tak.
Można Minecrafta albo Roblox.
No jo.
No?
Jo. Tralalelo, tralala. O, światełko.
To wyjdzie. Zatrzymaj. Zatrzymaj.
Co?
Zatrzymaj. Zatrzymałem?
Trzeba przejść. Przechodzimy jak coś, widzowie. Przechodzimy. Dobra, przeszliśmy. Przeszliśmy jak coś. Nic nie widzieliście.
Co? Chodź na górkę. No tutaj jest, zara będzie. Zara będzie. Zara będzie, zara będzie. Będzie, będzie. Subujcie i lajkujcie, nie? Iu, iu. Iu, iu. Iu. A. Jedziesz? Jedziesz. A dajcie znać, czy u was padało. Jest dzisiaj 30, nie? Tu zaraz będzie w lewo. Będzie, będzie, będzie. O nie, to jest trochę dalej, jest wyżej. Zaraz będzie w lewo. Nie, tutaj patrz w lewo. Ja tu z Oskarem jeździłem. Tu, pa, w lewo. Tu jest taka górka.
Ej, no jak ja już jestem.
O Jezus, pa. Co to, ptak czy ten? Czy orzeł? Nie, o, nie orzeł. Który pierwszy? Ja?
Tak.
O to bierz telefon, nagrywaj. Nagrywaj mnie.
Adam.
Lecimy. Tylko żebym ja w drzewo nie walnął.
Nie walniesz.
Jak ty chcesz to nagrywać?
Czekaj. To jest mój TikTok.
Po takim godzinę.
No.
O jo, coś w szprychy weszło. O, w szprychy mi coś wchodzi.
Czekaj. <laughs> Pow Adam.
Pow Adam po 15 piw. No, dziękuję. Ja dalej nie wchodzę, to się nie opłaca. No i tak stąd pewnie jedziemy. Ja walnę w drzewo. Ja stąd zjeżdżam. O kurde.
Ej, weźmy może te patyki.
Po co? Zjeżdżam. O kurde.
No dawaj. Nie bój. Żyjesz?
Żyję!
Dobra, <laughs> Adam się wyjebał.
Dzień dobry, jak coś się nic nie stało.
Więc pozdro.
Bardzo. Dobra, dawaj ty.
Dobra.
Jak coś, no. Rower troszeczkę ucierpiał. Ten, ja chyba przedni zahamowałem, nie? I chyba mi się kontuzja pogorszy.
Koło tu stoi.
O Jezus. Ale mam łapy brudne.
Też mogę ten. Weź ten rower.
No dawaj. Daj. O kurde. Dawaj.
Ciężko będzie wejść.
Ja stamtąd zjeżdżałem, nie?
Nie wejdę.
O to stamtąd dawaj.
No i co, mam rower?
No patrz, wsiadasz przez prychę i jedziesz.
Czekaj, tu. Tu.
Daj.
Czekaj. Uuu. Kurczę. Nie wiem, jak
Żebyś się nie wywalił jakie. No dawaj! No brawo, nie wywaliłeś się.
Ale dziwnie było.
Ja chcę jeszcze raz. No ja chcę jeszcze raz. Masz.
A ja ciężko. Z moim rowerem jest ciężko, bo mam duży.
No to ja swój.
Bo lato będę miał BMX-a, to będzie można.
Znowu BMX.
Zrobionego. Ale mi się spodobał bardzo, więc
A jedziesz jutro na skatepark?
nie wiem.
Tam na drugą stronę.
A jutro jest, wiesz co.
No dzień dziecka.
No.
A my nie dzieci.
A czy pojutrze ogółem jest? Chyba. Czekaj.
Nie, jutro.
A no. Ej, to myślałem, że w poniedziałek jest, nie? Dobra, ja znowu nagram.
To nie jest mój pomysł wcale.
G Dream.
Widzisz? Dawaj. Teraz ty. Jak coś Darwisek wiąże buta, nie? Ale wiecie, za pierwszym się nie udało, ale patrz, chociaż ci zrobiłem przejście. Jak się wywaliłem. Ale no co, no najważniejsze, że nic się nie stało.
Nie, bo BMX-em będzie losowe.
Ale trochę nadgarstek mnie boli. No ale no, działa, działa. Może nadwyrężyłem tylko. No dawaj!
Nie.
Oho!
Dawaj tam.
Gdzie?
To tam jest rower.
A dawaj nas do Lubi, tam do misi. Do mojej rodziny.
Dawaj tam.
Co mówisz jeszcze?
Do tych chłopaków. Ciekawe, co robią.
A to daj. O jest już. <laughs> O kurde. <laughs> O, yo! Ale giat. To znaczy nie, ale giat, nie o to chodzi.
No w oczy mi leci dym. To jak coś, to jest gumo papieros, nie? To tutaj jest mąka i to się dmucha jak coś, nie? Ja nie palę i nigdy nie będę. O, ale triczek. Każdy to potrafi. U, ale sigma. Jezus, odpakować się nie chce. Odpakowujemy. O. Tu. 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 Przedał ten chłop. My jak coś przechodzimy tu, nie? Jak coś przechodzimy. Ty, to chyba policjant był. No bo miał lizaka.
Ale takiego smakowego?
Mhm.
No to każdy może mieć.
Poczekaj za chwilę, bo to trzeba ściągnąć ten papier. A to jest guma, nie? I to zejść nie chce. O Jezus. A, zeszło. A. Lecimy. Chodź. Chodź. Dobra. Piona. Piona! O kur... Jedziemy. Dobra, poczekaj, pożegnamy się.
Co?
Chodź, chodź, pożegnamy się przy bazie.
Tam gdzie wcześniej?
Aha. Tutaj jak zjeżdżaliśmy. Poczekajcie. Co? Tutaj.
Uważaj!
Co? Kur... Mała sarna chyba.
Mała sarna! Ale ona się nie bała!
Jezus.
Ej, ona się nie bała!
Skręcaj.
Ej, dawaj tak rowery.
Dobra, widzę, żegnamy się.
Weź ten głośnik.
I to by było wszystko. Tutaj Kaspra, Darwiska rower SX Adama. No i co? No i kończymy. Siema!